Dla tych, którzy wybrali kartę numer 1 z kryształem białym, jest karta anioła Rachele. Słuchaj głosu swojego serca, przyciągasz do siebie dobrobyt. I dodatkowe przesłanie to jest, że niebiosa mają Cię w opiece. Usłyszeli Twoje prośby o wsparcie finansowe i bądź pewny, pewna, że pieniądze to symbol obfitości, którą Bóg obdarza wszystkie swoje dzieci. A negatywne emocje związane z pieniędzmi rodzą się wyłącznie w ludzkich umysłach. Twoje finanse w przeszłości były zablokowane przez poczucie winy lub inne negatywne przekonania bądź emocje, jakieś wzorce nabyte w dzieciństwie o tym, że pieniądz trzeba zarobić ciężką pracą albo coś podobne, takie właśnie pomysły, przez które wpajali nam może rodzice, może w szkole, może środowisko. Tymczasem pomagają Ci niebiosa uzdrowić i odblokować wiele Twoich negatywnych właśnie skojarzeń związanych z tymi o pieniądzach. I wiedz, że ten anioł jest tu po to, by Ci pomóc, abyś mogła, mógł z kolei pomagać też innym. Także im więcej pozwolisz sobie dać, i tym więcej będziesz mógł przekazywać innym. Więc nie miej jakichś ograniczeń, że ci się nie należy, czy nie jesteś godzien. Po prostu uważaj, że jesteś godny, bo z urodzenia przynależą do ciebie wszelkie obfitości. Dlatego myśl pozytywnie o pieniądzach, a będzie ich coraz więcej.